Jeremi Przybora. Śmierć ptaka. Śmierć ptaka to jest mała śmierć. Śmierć ptaka to jest śmierci część. Śmierć ptaka to jest dla człowieka mała śmierć. Śmierci ćwierć, dziesięć deka. Śmierć ptaka to jest koci skok. Śmierć ptaka to jest strzał i mrok. Śmierć ptaka to jest żal niewielki, kres bez łez, oczy, dwie snu kropelki. Dla ptaka to lot w jądro chmur. Dla ptaka to lot martwych piór. Dla ptaka to lot, w którym nie ma ani drzew, ani rzek, ani nieba. Śmierć ptaka to jest kropla krwi, podobna do twej kropli krwi. Podobna do twej otchłań taka, ten sam próg bramy trwóg. Więc nie lekceważ śmierci ptaka.